Mamy dosłownie poziom z Undertale, wow! Mam jeszcze Papyrusa, jak świetnie zrobiony poziom. W sensie nie spodziewałem się, że będę tutaj miał Undertale'a. Hej, cześć, witam was w kolejnym odcinku z Geometry Dash. Dzisiaj także skaczące klocki przez klocki, a to dlatego, że jest bardzo duże zainteresowanie z waszej strony i nie sądziłem, że aż tak lubicie tą grę, więc czemu by nie nagrać tego jeszcze raz, tak randomowo, tym bardziej, że usłyszałem, że zrobiliście dla mnie poziomy i to naprawdę wiele poziomów i z tego co wiem wyszukuję się je tutaj, pod oczywiście nickiem Merez i mamy Merezachka jakaś, Merez Challenge, Merezium Land, Merez, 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 Merez Training Ship, Merez Challenge, Merez Gin, Merez Tutorial, Challenge, Challenge i co jeszcze? Podwójny, Przygoda i Merez. Zagram sobie w niektóre z tych poziomów w dzisiejszym odcinku i generalnie na tym się skupimy. Nie na tych podstawowych poziomach, ale na em, poziomach od was. Bardzo chcieliście, żebym nagrał wasze mapki, więc proszę bardzo, kłaniam się do tej tutaj propozycji. No i nagrywamy wasze mapy. Ale zanim to, to oczywiście na początku dowiedziałem się, że jak kliknę tutaj, o, o, dobra, jak kliknę tego gościa, który tutaj skacze, czyli te klocki, to dostanę nowy kolor. I tak się stało, ja to już zrobiłem wcześniej. Zobaczcie, dostałem różowy chyba z tego co wiem. Powinienem mieć ró- o, taki, może nie różowy, taki odcień skóry bardziej. Albo czekajcie. Różowy, różowy, okej. Pod tym kątem już widzę, że taki różowy w sumie. Ale ten różowy mnie nie uszczęśliwia, tak szczerze. Wolałbym i tak mieć, no nie wiem, na przykład niebieskie oczy. I póki co mamy tylko takie... Takich tutaj, <laughs> takie klocki. Nie mam zbyt wiele. Zaraz zobaczymy sklep, ale najpierw odbierzmy sobie daily. Bo z daily mamy te, wiecie, kulki i inne rzeczy. Zawsze to do przodu może kupimy sobie jakiś nowy, fajny klocek. I oczywiście jeszcze ta duża skrzynia. Ja w tą grę nie grałem poza nagraniem, więc tak naprawdę mamy stan z odcinka. Czyli to, co zrobiłem na odcinku, to tyle tego mamy. Dobra, przejdźmy do sklepu. Gdzie on był? Tutaj? I gdzie był ten? O, The Shop, okej. Mamy nasz Temi Shop, <laughs> tak. Jeżeli chodzi o Undertale, mamy takie strzałki do kupienia. Ale wiecie co? Nazbierałbym tysiąc i kupił na przykład to, tego tutaj z twarzą takiego. Albo tego tutaj uśmiechniętego, takiego fajnego uśmiechniętego. Naprawdę fajny. Mm, oczywiście możemy tutaj też kupić te pojazdy, którymi latamy. O, ten jest też fajny. Taka żaba. Taki żabol, dinozaur. Coś tego typu. E, dobra, to ja nazbieram te kulki i wtedy ewentualnie pod koniec odcinka coś kupimy. Dobra, więc będę wybierał losowo te poziomy, które dla mnie zrobiliście. Zobaczymy, co zrobiliście i czy z tych poziomów mogę zdobywać też kulki. Byłoby fajnie. Weźmy pierwszy Merez Challenge. Merez Challenge brzmi dobrze. Get it, oczywiście slowing down, ok. Karlagan. No dobra. Wydaje mi się, że... A, tu mogę ocenić, tak? I co wtedy? Vote. No to ocenimy oczywiście po zagraniu. Lecimy z tym poziomem. A jak mam to po... A, tutaj na dole mam pobrać, okej. To pobieramy tą piosenkę. Oczywiście, że ją pobierzemy, bo lepiej zagrać z piosenką. Nie obiecuję, że przejdę wszystkie wasze poziomy, ale w następnych odcinkach bardzo chętnie to zrobię. W ogóle zdziwiliście mnie, że robicie mi poziomy w Geometry Dash, nawet jak o tym nie powiedziałem. To jest bardzo miłe i doceniam to. Mimo że we wszystkie nie zagram, bo nie starczy nam czasu takiego odcinkowego, To na pewno zrobię to później. Dalej możecie tworzyć poziomy, jeżeli ktoś jest tym zainteresowany, może jeszcze klocki wlecą w przyszłości. Jeżeli po prostu wam się podobają, to możecie teraz zostawić łapkę w górę, chyba że zrobiliście to wcześniej. Ja będę wiedział, żeby nagrać jeszcze raz. Dobra, lecimy z poziomem merez Challenge. Kurczę, poziom trudności merez, tak myślę. Um. Aha, powinienem odwiedzić sklep. No nie wiem, czy poziom trudności merez, bo właśnie nie ogarnąłem. Ojejku, naprawdę ja muszę tak od razu tutaj zrobić to? No dobra, spróbuję dla ciebie. Nie wiem, jak, nie wiem jak do tego podejść, może muszę od razu trzymać. Nie wiem, czy za głośno to nie jest, chyba przyciszę trochę. Okej, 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 już wiem, już wiem, przynajmniej wiem, jak to zrobić. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo chyba mam za głośno grę. O, o, o! <laughs> Kolego, ja nie wiem. Zrobiłeś mi taką trudność, ja nawet nie wiem, jak te poziomy... Nie wiem, nie wiedziałem, że ta trampolina wybija wyżej. Nie wiem, co tutaj dana rzecz robi. Dostałem taki poziom hardy na sam start. O Jezu. Muszę tu kliknąć? A, ja tu muszę klikać na tym. Okej, spróbujemy jeszcze z dwa, trzy razy. Jak mi się nie uda, to się poddam. No cóż. Nie wszystko da się zrobić. Klikajmy. Aha, to jak klikam... Bo wiecie, ja tych pojazdów jeszcze nie znam. Ja dopiero zaczynam grę. A tutaj ktoś mi już zrobił bardzo zaawansowaną mechanikę. Ale spróbuję. Podoba mi się, że tutaj wszystko jest robione pod rytm. I podoba mi się to, że wygląda to tak jak Happy Wheels, bo w Happy Wheels także mamy takie, wiecie, tworzenie poziomów dla twórcy i to jest mega miłe. I bardzo fajne tutaj zgranie w muzyce, muszę przyznać, dla autora. <laughs> Ale chyba tego nie przejdę szczerze, bo jestem naprawdę słaby jeszcze. Ale dziękuję, dziękuję, na pewno jeszcze do tego sobie wrócę prywatnie i spróbuję to przejść. czterdzieści procent, mam nadzieję, że was to zadowala. Daj łapkę w górę, bo naprawdę bardzo... O, nowy kolorek za to mam, super. Taki różowy bardziej, taki wiecie, ciemniejszy różowy. Nie znam się, jestem facetem, na kolorach się nie znam. Dziękuję ci... Czekajcie, by Karl... Aha, bo... Garlagan czy Karlagan to był twórca tej piosenki, a prawdziwy twórca tej mapy to Dino Hacker. To przepraszam bardzo, to Dino Hacker, dziękuję ci. I fajnie, że... View profile? Mogę sobie wejść? Uuu, mogę zobaczyć, co tutaj mój widz ma. I widzę, że ma zielone kolorki. Okej. Pozdrawiam cię, Dino Hacker, i dziękuję ci za mapkę. Lecimy z kolejną, bo ja tutaj no, musiałbym jeszcze poćwiczyć, żeby to przejść. Za dużo mechanik jak dla mnie. Co lecimy? Merezium Land, niech będzie. Zobaczymy, co to jest. A, oczywiście muszę pobrać to, czekajcie chwilę. Dobrze, więc Nino Noob, pokaż, co tam dla mnie zmontowałeś. Jestem ciekaw. E, Okej.
<laughs> Przepraszam, nie zauważyłem tego. <laughs> O kurczę, to takie wystające kolce będą, dobra. Dla Mereza, dziękuję, dziękuję. Jak to się prze... Aha, tu trzeba wpaść pomiędzy, czyli dobrze zrobiłem. Wiecie co, ja chyba żadnej mapki waszej nie przejdę do końca. To nie dlatego, że mi się nie podoba czy coś, ale naprawdę to jest trudne. Za to podoba mi się styl, w jakim to zrobiłeś. Coś na styl pataponów, bym nawet powiedział. Uuu, co tu się dzieje? Ja jakby nie wiem dokładnie, możecie mi napisać komentarz, o co chodzi z tym, że jak tutaj sobie wlecę w te takie kulki grawitacyjne, to w tym momencie ja muszę trzymać ten przycisk, czy może lepiej nie? Kurczę, Merez, postaraj się trochę. Ósme podejście, bardzo dobrze idzie, świetnie. O, i patrzcie, nie zadziałało. Ja muszę kliknąć? W sensie klikam, ale dwa razy czy ile? Naprawdę nie mam jeszcze wyczucia do takich poziomów, no nie! Będzie, że jestem totalnym słabiakiem i nawet widza nie docenię za pracę, bo no, jak to trafić? Nie wiem dlaczego, ale za każdym razem trafiam na tego węża na górze. Znaczy nazywam go wężem, nie wiem co to dokładnie jest. Albo zlatuję na dół, więc dla mnie ten poziom jest totalnie nie do ogarnięcia jako dla nubka. Spróbujmy, opatrzcie. No i zobaczcie, za bardzo mnie do przodu pcha. Kurczę. Doceniam za mapę, ale dajcie mi jakieś prostsze poziomy, dajcie mi prostsze poziomy, błagam. O, mam mój kolor fioletowy, świetnie. Będę mógł w końcu ubrać się w swój kolor, a nie z oka, ciągle zielony. Ale zielone oczka sobie dam chyba, wiecie? Dobra, <laughs> chyba podziękuję, sprawdzę kolejne poziomy. Dziękuję za oczywiście mapkę. Też obiecuję postarać się przejść ją sobie prywatnie, bo za długo mi pójdzie na, na nagraniu. To jest naprawdę dla mnie męczarnia. Jestem słaby, tak przyznaję się. Kurde, nie umiem grać w Geometry Dash, masakra. A to ja mam tylko fioletowe oczy, no nie. Czyli to nie jest całość. No dobra, to niech przynajmniej będą te fioletowe oczy w zielonym kolorze. Wolałbym na odwrót, ale no nie ma wyboru. Lecimy z kolejnymi mapami. Może będzie jakaś łatwa dla mnie, taka łatwiutka totalnie. E, trening. Tutaj mamy jakiś short. Merez giń. Brzmi ciekawie. Zobaczmy to. Mam się ruszać, czy nie mam się ruszać? Aha, bo to coś w tym stylu, dobra. Zróbmy tak. Nie, źle. Muszę poczekać. Nie, jeszcze muszę poczekać. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Naprawdę. Jakby nie wiem dokładnie, jak te grawitacje działają w tym. A jeżeli nic nie zrobię? Aha, to, to, to nie przejdę. Kurde, no wyszło mi. No przecież ostatnio mi wyszło, halo, czekajcie, jeszcze raz. Jakie wy mi poziomy robicie jakieś szalone. Z mechanik, których nie rozumiem w ogóle. Możecie mi pisać komentarze teraz, o co w tym chodzi. Ja bardzo chętnie poczytam. Co na przykład zrobić, kiedy jestem tą kulką taką, o w, tym, w tej chwili? Jakby...
O co chodzi? Chyba że ktoś zrobił taki poziom, żebym tylko padał. <laughs> No to bardzo mi miło, świetnie. Dobra, no to jak dla prosów, to ja przepraszam, ale ja stąd uciekam. Zostawiam łapkę w górę, panie Fox D dwa tysiące dwadzieścia i uciekam. Merez tutorial. Tak, poproszę o jakiś tutorial, naprawdę, chciałbym jakiś tutorial przejść. Merez tutoriale, tutoriale, okej, okej. Czekajcie, tutorie, tutorial. A, tutorial. Dobra, zrozumiałem. Dwa razy kolce. Najtrudniejsze kolce. Zostaw suba dla Mereza. Teraz łódka, okej. Pójdź, żeby spadać. Klikaj, żeby zmienić grawitację. O! Klocek, ale możesz klikać kilka razy, żeby latać. Okej! No i właśnie taki... Dziękuję ci. Taki tutorial, taki tutorial, oczywiście nawiązanie do tutorial z Undertale, um, jest jak najbardziej miły i wskazany. Tak prosiłem i dostałem. I zmieniamy grawitację, patrzcie, pyk. Mamy U F O. U F O widzę tak sobie lata, możemy klikać. O nie, to trzeba trzymać. Fala jak, jak łódka, okej. Czyli taka fala. Czyli to jest taka fala, dobra. I teraz już bym zrozumiał tamte poziomy. Dlaczego ja twojego poziomu pierwszego nie wziąłem, żeby zrozumieć tą grę? Okej. Grawitację zmieniamy. U F O i teraz nie za daleko. Tutaj fala i robot. Aha, żeby skoczyć bardziej, to się przytrzymuje robotem, dobra. Halo, co jest? Co tu się dzieje? <laughs> Fajny poziom, dobra robota, okej. Kurczę, jak fajnie, jeszcze mam nowy kolor odblokowany. Czy za ukończenie poziomu mam kulki? Nie mam. Mm, not bad, okej. sto procent. Dziękuję ci, Adam Witkowski osiem, za wytłumaczenie mi, o co chodzi w tej grze, bo nie wiedziałem, że ten taki, taka kulka, taka kolczasta kulka to w ogóle zmienia grawitację i tak dalej. Naprawdę zasłużona łapka. I przejdźmy jeszcze do jakiegoś poziomu. Jak widzicie, za dobrze mi nie idzie, czterdzieści procent, siedem procent, bo nie ogarniam tej góry. Znaczy teraz już bym wiedział, bo mam grawitację ogarniętą dzięki tutorialowi od Adama. dwadzieścia trzy procent tu ukończone i co jeszcze możemy na koniec zagrać, moi drodzy? Może tą przygodę? Weźmy przygodę, brzmi ciekawie, pobieram muzykę i to będzie ostatni poziom na dzisiejszy odcinek, żeby nie przedłużać. Będę chciał prywatnie zagrać sobie także te zwykłe poziomy, po to, żeby zdobyć kulki, moi drodzy. I te kulki wymienimy w końcu na jakiś lepszy wygląd dla mnie, żebym nie był takim casualem, takim, wiecie, no, no słabiakiem. Bo tutaj widzę, że wszyscy widzowie, prawie wszyscy mają jakieś fajne figury, a ja mam takiego klocka słabego, podstawowego. Poza tym chcę te kolory zdobyć. Dobra, pobrałem to, ale czekajcie, jeszcze chciałbym coś sprawdzić razem z wami. Czy ja mam tutaj jakiś kolor fajny? Bo coś było. Nie, no, różowe, no to, to, to mnie nie urządza. I na żółto, dobra, może być. Jak mam nowy, to w sumie użyję tego.
Różowe oczy? Nie no, fioletowe w moim stylu, czyli fioletowy kanał. E, dobra, search i oczywiście merez. Naprawdę dziękuję za wszystkie tutaj poziomy, które są. Um, tam też był jakiś trening, kurczę, tyle tego jest. Dobra, zagrajmy jeszcze w ten, bo też nie ma co za długo. O, okej. Okay. Rozumiem, rozumiem. Czy to jest Sans? Okej, już to kumam. Na zasadzie kości u Sansa, czyli musimy klikać bardzo szybko, żeby to omijać. Mamy dosłownie poziom z Undertale, wow! Fight albo Mercy mogę wybrać? Ciekawe. Dobra, to weźmy Mercy, tak w moim stylu. Aha, i ginę. <laughs> Okej, czyli musimy fight użyć, dobra. I tutaj mam jeszcze Papyrusa. Jak świetnie zrobiony poziom. W sensie nie spodziewałem się, że będę tutaj miał Undertale'a. A, a tym trzeba trzymać. No dobra. Nie wiem, czy to przejdę, ale jestem zaskoczony jakością tego poziomu, bo... Kurczę, no... Jako że nagrywam Undertale'a i ktoś zrobił to w Geometry Dash, bo widać tutaj dużo takich, takich nawiązań, takich wiecie... O ja, jak to przejść, to w ogóle będzie hard totalny. W każdym razie i tak jestem zadowolony z tego. Nie wiem, jak włączyć ten noob mode dla Mereza. Chętnie bym skorzystał. Wiecie, no jestem tutaj nowy. Naprawdę ciężko mi jest w to zagrać. Da się to w ogóle kliknąć? Jakby to jest jakiś żart, czy jak? Co to było? Chyba kliknąłem, wiecie, ale i tak to jakoś nie, nie, nie udało się tego zrobić. Osiemnaste podejście, ale szczerze, e, przynajmniej początek, który tutaj widzę, jest naprawdę dobry. Tylko Papyrusa to już chyba nie przejdę. Musiałbym przy tym posiedzieć dłużej. To może bym przeszedł. Patrzcie. Tutaj trzeba tą strzałką. O! Jeszcze odwrócił kością. Włączyłem Practice Mode'a, żeby sprawdzić, jak daleko dojdę w tym poziomie, jak on wygląda, wiecie? Tylko nie wiem, czy teraz nie będę mógł... O, okej. Nie, tutaj za szybko. Muszę usunąć te dwa checkpointy. Znowu. Próbujemy. Chciałbym zobaczyć więcej tego poziomu, no bo to jest poziom z Undertale'a ktoś zrobił. To naprawdę musiał się nastarać. Nie zapisuj mi! Dobra, i lecimy. No nie! No nie! A, i jak ja mam to ominąć niby? To nie wiem, czekajcie. Gdybym tak w dół poszedł od razu. O, właśnie! Dobra, kości, kości, kości. I lecimy dalej. A, nie wiem, gdzie jestem. Co ja mam tutaj zrobić? Nie, nie znam się na tej grze, nie rozumiem. Dobra, udało się. A ty kim jesteś? Czy to może jest Flowey? <laughs> Kto, kto to jest, to nie wiem. Czekajcie, mam problem. O! Dobra. Aha, tutaj mnie coś zabiło. Czyli muszę na to wskoczyć?
Jezu, ja nie ogarniam mechanik Geometry Dash. Ale dziękuję ci za zrobienie mapki w stylu Undertale. Naprawdę dobrze się bawię, dobrze się bawię. Practice już sześćdziesiąt dwa procent, daję ci łapkę w górę. Fox, znowu Fox. Nie, czy to był... A ja już się mylę. To chyba był po prostu Fox. Nie znowu, tylko Fox, także... Okej, wszystko jasne. Kilka mapek przeszedłem. Naprawdę dobrze się bawiłem, mimo że do końca ich nie udało mi się przejść, to i tak bardzo, bardzo fajnie to wszystko tutaj porobiliście. Także no moi drodzy, jeszcze przejdźmy sobie od G D Wiktor kropka P L tak na koniec. Okej. Aha. Co, nie wiem o co chodzi, ale nieważne. Tak sobie na koniec jeszcze przejdę um, i powiem wam tylko tyle, że dziękuję wam, że robicie te poziomy, bo naprawdę jestem... W ogóle byłem zaskoczony, że ktoś, że mówicie do mnie: Merez, zagraj w Geometry Dash, bo pełno poziomów jest dla ciebie. Ja tak myślę, dla mnie? To, to dlaczego niby? No i tak wiecie. <laughs> No i ja tego nie przejdę. Miło się człowiekowi robi. Ja obiecuję wam, że poćwiczę to prywatnie, tak jak Friday Night ćwiczę, tak tutaj Geometry też poćwiczę, kurde, bo nic mi nie wychodzi. Jestem zły na siebie, masakra. No jak to nacisnąć? Dobra, uwaga. Trzeba dłużej przytrzymać, dobra. Wiecie, to jest jak z każdą grą. Ja to zawsze powtarzam, ale wiadomo. Trzeba się tego nauczyć i później człowiek już, o, przechodzi, proszę bardzo. Okej. O, siedemnaście procent. No niby nie tak źle, ale widzicie, po czasie już się uczę mniej więcej tych ruchów, których totalnie jeszcze nie ogarniam jako nowy gracz tej gry. Także mam nadzieję, że nie jesteście wkurzeni i przyjemnie wam się oglądało moje lamienie. Dzięki za oglądanie, za wysłuchanie mnie. Dziękuję za poziomy, możecie robić kolejne oczywiście. Także Happy Wheels za niedługo powróci. Chciałbym jeszcze nagrać jakiś odcinek z Happy Wheels. Także tam też możecie poziomy robić, ja chętnie je ogram. I co, do usłyszonka, trzymajcie się i cześć. A ja sobie idę pograć troszeczkę, potrenować tutaj prywatnie, no bo jestem słabiakiem.